Słuchajcie, umówmy się, umówmy się. Tysiąc mieszkańców. Region kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców. Gdyby nie jego charyzma, gdyby nie Ulka, i tu wielkie brawa dla Uli, przeogromne brawa dla Uli. Tak guzik z pętelką, Rafciu, zróbcie mu tutaj mikrofon i wielkie brawa dla Rafcia.
Dzień, dzień, dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Tak jak powiedziałem na początku, jeszcze raz dziękuję wszystkim zawodnikom, bo to dzięki Wam ta impreza istnieje. To Wy jesteście jej głównymi bohaterami, także dzięki Wam ratujemy tą, tę Prosnę, dzięki Wam e, propagujemy budowę rodzinnych domów dziecka na naszym terenie, także brawa dla Was, to Wy jesteście bohaterami, dzięki wielkie. Szczególnie, szczególnie przebicie tej trudnej trasy jeszcze dzisiaj w tej zimnej wodzie, także wielkie, wielkie gratulacje. Ja pozwolę sobie zaprosić na scenę współorganizatora, zarazem gospodarza tutejszego terenu, czyli, czyli pana Bogdana Nawrockiego i poprosić go o otwarcie imprezy i wręczenie zawodnikom nagród, tak? Także zapraszam.
Wit- też. Witam serdecznie wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Przede wszystkim chciałem serdecznie podziękować z tego miejsca głównemu organizatorowi, Rafałowi, który przyczynił się w zeszłym roku do, po do powstania idei tej imprezy w ogóle. Wszyscy doskonale widzieliśmy, że w zeszłym roku impreza wyszła bardzo dobrze, wszyscy byli zadowoleni, pogoda też dopisała nam. Natomiast w dniu dzisiejszym myślę, że są dalsze tego efekty i wszyscy jesteśmy bardzo zadowoleni. Cieszę się, że cieszy się ta impreza coraz większym powodzeniem. Sama liczba uczestników, która w dniu dzisiejszym startowała, świadczy o tym, że impreza nabiera rozmachu i będzie cieszyła się coraz większym powodzeniem w latach następnych. Myślę, że ta idea i to przedsięwzięcie, które Rafał podjął, nie, będzie kontynuowane również w latach następnych. Ja obiecuję, że ze swojej strony ile razy i na ile będę mógł pomóc, zawsze będę Rafała wspierał tutaj w tym działaniu. Także na ręce Rafała i Uli składam serdeczne podziękowanie.
Cenna deklaracja. Myślę tak, że w zeszłym roku pierwsza edycja dzień jeden, druga edycja dni dwa, trzecia edycja dni trzy, potem cztery, pięć i tydzień. Tak, panie Bogdanie? Taka deklaracja wspólna? Super.
Myślę, że tak.
<laughs> Cudne, to była najdłuższa impreza w historii wszechświata. Takich imprez nie ma, a rozmach i program rzeczywiście świadczą, że tendencja jest zdecydowanie rozwojowa. Rafał, bardzo proszę, Rafał ma e, wszystkie wyniki, wszystkie przygotowane. Bardzo proszę, Andrzej, tak?
Także zapraszamy, zapraszamy Kubę z Ultima Sport, to jest firma, którą, z którą współpracujemy i która czyniła pomiary, także ja będę czytał ile, A on będzie czytał kto.
Jakub, Kuba, Kuba, e, dyrektor zawodów.
A więc tak, zaczynamy od kategorii Open, w którą główną nagrodę ufundował pan dyrektor firmy Formenti Giovenzana, pan Tomasz Dominiczak. Zapraszam pana Tomka.
Gorące brawa dla pana Tomka!
No i teraz Kuba przeczyta nazwisko zwycięzcy i czas.
A zwycięzcą kategorii Open jest pan Piotr Łobodziński z czasem dwadzieścia pięć minut i sześć sekund. Zapraszam.
Zapraszamy.
Piotr Łobodziński z Warszawy, jeśli dobrze pamiętam, dwadzieścia pięć zero sześć, wielkie brawa dla Piotra! Wnoszę po posturze, że pan, panie Tomku, również sportowcem.
Byłem, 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 byłem.
No, świadczy ta rzeczywiście muskulatura, świetnie zbudowany. Nasz zacny sponsor, który ufundował główną nagrodę, przypomnijmy, to jest kwota...
dwa tysiące złotych dla zwycięzcy.
Wielkie brawa! A oto zwycięzca! Gorące brawa, prosimy na pierwszy stopień podium. Z tej okazji nawet paszczowo wykonam fanfary. Teredom, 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 teredom! Wielkie brawa!
I teraz jeszcze na scenę chciałbym zaprosić bardzo ważnych fundatorów, fundatorów pamiątkowych medali. Te medale są naprawdę bardzo oryginalne, także zapraszam pana Jerzykowskiego i pana Macieja na scenę, tak? Chciałbym, żebyście panowie wręczyli swoje dzieła.
Oryginalny pomysł. Za chwileczkę Państwo zobaczycie, choć ja tutaj próbowałem pokazywać na, na ucho tak Państwu troszeczkę, jak oryginalne są te medale. Ta koncepcja zrodziła się w zeszłym roku i to jest naprawdę wyjątkowa rzecz. O takie medale warto powalczyć, bo medale w charakterze krążka okrągłego, jakiegoś kruszcu, rzecz naturalna do zdobycia w jakimś tam Londynie. Natomiast tu w Wyszanowie do zdobycia są wyjątkowe, atrakcyjne medale, laserową techniką wykonane, a zatem duże brawa dla darczyńców, którzy ufundowali dla nas medale i oto ten pierwszy, najważniejszy w kategorii Open, zawieszony będzie na szyi zwycięzcy rękoma fundatorów. Gorące brawa, gorące brawa, tak jest. Uhu, świetnie. A już chciałem paszczowo. Są i fanfary. Wielkie brawa dla zwycięzcy! Piotr Łobodziński, Warszawa!
dwadzieścia pięć minut, ludzie, dwadzieścia.
I drobne suweniry w reklamówce. To taka tradycja jeszcze z lat osiemdziesiątych. <laughs> O, proszę, moi państwo, tutaj pani nasza Elżbieta z Sejmiku Województwa Łódzkiego wręcza e, suweniry, które w takiej torbie oryginalnej już zostały przygotowane.
Tak, tak jest, tak jest. Jeszcze... I oczywiście tutaj przepraszamy za małe niedopatrzenie. Mamy puchar od marszałka województwa łódzkiego, który jest. Za chwilę dotrze na scenę i w imieniu pana marszałka pani Elżbieta Nawrocka wręczy ten puchar. Także tutaj nasze niedopatrzenie, ale mam nadzieję, że wybaczycie. Teraz drugie miejsce. Za drugie miejsce, gdzie jest Kuba? Drugie miejsce zajął
Już.
Nie słychać mnie? Okej. Okay. Drugie miejsce zajął pan Maciej Dawidziuk z czasem dwadzieścia pięć minut i trzydzieści dziewięć sekund. Zapraszamy.
Maciej Dawidziuk!
Przypomnijmy, ubiegłoroczny zwycięzca, zapraszamy.
Maciej Dawidziuk w zeszłym roku pierwsze, teraz drugie, w przyszłym pierwsze. Po skutkach prosimy, Maciej. Maciej Dawidziuk na Państwa oczach odbierać będzie nagrodę za drugie miejsce. Tam różnice w czasie e, e, dość spore jednak, ale to wymagania postawione przez lidera tej klasyfikacji. Pamiętam ten finisz. Gorące brawa dla pana Maćka Dawidziuka.
E, dla pana... Dla pana Macieja Dawidziuka nagrodę ufundowała firma Stolwit i jest to sypialnia wartości prawie dwa i pół tysiąca złotych, także wybaczcie, ale nie będziemy jej tutaj wręczali, umówimy się, jak ona dotrze do pana Macieja.
A silny jest, silny jest. Zaniósłby na pleckach.
Ale prosimy o gratulacje dla pana Macieja i udekorowanie go z medalem, tak? Za drugie miejsce.
Gorące brawa, przypominam, oryginalne medale. Ciężkie, to ja próbowałem to przymierzyć wcześniej, rzeczywiście trochę waży.
Także nagrody od firmy Polkar. Karol Polak.
Firma Polka. E, kolejne nagrody, super, fantastyczny bieg i jeszcze oczywiście od pani Elżbiety Nawrockiej z Sejmiku e, Województwa Łódzkiego torba z prezentami, torebeczka taka, która na pewno zawiera sporo suwenirów w środku.
I, I naprawiamy błąd, jest już puchar, także prosimy panią Elżbietę o wręczenie pucharu dla zawodnika, który zajął pierwsze miejsce.
W imieniu pana marszałka województwa łódzkiego Witolda Stępnia i radnych sejmiku gratuluję pierwszego miejsca i składam najserdeczniejsze życzenia zwycięzcy.
Gorące brawa, to jeszcze prezent w postaci pucharu, który pewnie zajmie e, niepośrednie miejsce e, na półkach e, przy akwarium czy nad telewizorem zwycięzcy. Wielkie brawa, wielkie brawa! Marszałek województwa łódzkiego, pan Stępień, wręczał rękoma pani Elżbiety ten oto puchar. Tak to możemy ująć.
I trzecie miejsce, aparat wartości prawie tysiąca złotych, ufundowany przez firmę pana Juszczaka. Zapytam się, czy jest ktoś z firmy pana Juszczaka wśród widowni, kto mógłby wręczyć nagrodę? Nie ma? No to po...
Ale jest nagroda, ale jest nagroda.
Ale jest, nie, oczywiście jest nagroda. I za trzecie miejsce w kategorii Open tę nagrodę otrzyma. I teraz Kuba.
Kubuś?
Bartosz Świątkowski z czasem dwadzieścia pięć pięćdziesiąt siedem.
Wielkie brawa dla pana Bartosza.
Pan Bartosz. Gorące brawa. Powtórzmy jeszcze nazwisko, żeby było...
Pan Bartosz Świątkowski. Zapraszamy.
Gorące brawa, panie Bartoszu, zapraszamy do nas. Trzecie miejsce. Rewelacyjny czas. Tak wygląda pan Bartosz biegnący. A za chwileczkę będziecie widzieli, jak wygląda pan Bartosz na trzecim miejscu podium. I wtedy owacji nie powinno być końca. Kolejny ciężki, laserowo wykonany e, medal zawiśnie na głowie, na głowie triumfatora, na szyi triumfatora, bardzo proszę.
Sponsorzy tej nagrody właśnie dokonują tej ceremonii, a zatem fanfary i owacje! I od pani Elżbiety, nieprawdopodobnie sympatycznie uśmiechniętej, e, kolejne suweniry. Jeszcze podziękowanie od pana starosty, pana burmistrza. Gratulacje, kategoria Open. Tak oto wyglądają najlepsi z najlepszych od wszystkich, którzy ukończyli ten bieg. Wymagają i powinni zasłużyć e, na brawa. Gorące brawa dla laureatów, dla zwycięzców, gorące brawa dla uczestników. Wspólne zdjęcie, utrzymacie się panowie na tym.